Laudetur, laudetur, na spowiedź do mnie.
Tak, ojcze.
Klęknijcie, córko. Czy jesteście dziewicą, córko?
To zależy, ojcze.
Coś mi tu śmierdzi.
Mm, myłam się, ojcze.
Czuję pierdy szatana. To nie wy, córko.
A!
Czuję pierdy szatana. Grzechy były ciężkie, grzechy były srogie.
To może ojca skarpety?
Zmieniałem trzy dni temu. Czuję pierdy szatana. Odpowiadajcie na pytania. Odpowiada. Czy były myśli nieczyste?
A jakie to są, ojcze, myśli nieczyste?
O tych rzeczach względem tego, co i owszem, córko.
A te rzeczy to jakie, ojcze?
Po obcowaniu płciowym.
Obcy? To w kosmosie.
Obcowaniu. Czy zgrzeszyłyście chodem?
A jak, ojcze, można zgrzeszyć chodem?
Kiedy utykacie, żeby wzbudzić czyjąś litość.
No kolano to mnie boli tak.
To nie grzech. Czy zgrzeszyłyście węchem?
A jak można?
Kiedy ci się czyjś smród nie podoba.
To tak ojcu...
To grzech!
Ojcze! Grzeszysz!
To wy grzeszycie! Grzeszni! A czy zgrzeszyły? A czy zgrzeszyłyście dotykiem?
A może ja? A jak można zgrzeszyć dotykiem, ojcze?
No jakieś obmacywanki w tańcu.
A czy to grzech, jak się z mężem w tańcu obmacuje?
Nie, ale tylko wtedy, jeżeli skończy się poczęciem albo co najmniej próbą poczęcia.
To się macałam.
Teraz pokuta. Przyjmiecie pokutę?
To zależy, co tam ojciec wymyśli.
Codziennie przez tydzień. Trzy razy pod wieczór nowenna i litania do świętego Onucego, do świętego Eutanazego i do świętego Apostazego. Najważniejsze jest do świętego Onucego, bo konfederaści rosną w siłę. Ku chwale ojczyzny!
Ojcze, bo tamta pani, którą wyspowiadał ta grzesznica, powiedziała, że tak ojciec takie pokuty ostrzejsze zadaje.
Zgadza się, zgadza się, córko. Codziennie wiadomości T V P, codziennie paski T V P Info, rozmowy niedokończone w Radio Maryja. Ale to jeszcze, to nie koniec, córko.
Błagam, za nie będę.
Wieczorem. Dwa pejcze i wieczorem, wzorem Jana Pawła Wielkiego, przypomniała. A gdyby były myśli nieczyste cięższe, obnażyć śnieżno-białe kulsze i lędźwiaszki, a lędźwiaszki u jasnej pani nie zgorsze, iść do męża, żeby wychłostał.
A czym ma chłostać ten mąż?
Pejcz, Kańczuk i Bykowiec.
A czyj to ma być mąż? Czyj to ten mąż ma być?
No wasz oczywiście, a czyj ma być?
A, okej.
Jeszcze jedno, żeby odpędzić perspektywę wszystkich spraw nieczystych, pójdziecie do sklepu żelaznego i dewocjonalia, ulica Świętojańska, Pawełek Kuternuszka i partnerzy, kupicie najnowszy cyfrowy, podłączony, sprzężony z siecią, z internetem, inteligentny cyfrowy pas cnoty.
Mam, ojcze.
To jest czwarta, o, czwarta generacja.
Mam.
Za to innowac...
Już zaktualizowany.
Dane zaktualizowane. Innowacyjny startup Pawełka Kuternuszki dostał wielki, wielki grant od ministra Czarnka. Tak, może nie mamy Doliny Krzemowej, tak, ale mamy atomowe konfesjonały, turboodrzutowe klęczniki, pasy cnoty czwartej generacji, które nie tylko rejestrują w Excelu grzechy, wszystkie przeciw czystości, ale i planują wstępny plan pokuty. Będziecie korzystać?
Oj, ojcze, z czego to ja nie korzystam.
Córko, to brzmi mocno dwuznacznie.
Bo ja, ja, jam jest grzesznica, ojcze.
Absolwo te! Wybaczone jest, absolwo te. Pocałujcie.
W dupę?
<laughs>
A!
Nie umiecie się zachować. Zaraz.
Czy wybaczasz mi, ojcze, grzechy?
Tego te absolwo.
Ojcze, czy mogę iść dalej grzeszyć?
Tak, córko? No tak, chodźmy do zakrystii. Chodź.
Ojcze.